Witajcie moi kochani bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Fikus i to krótki film informacyjny o tym, że jak widzicie w tytule będę na Pyrkonie, e, tak samo Maciek. Ogólnie planowaliśmy to już od prawie pół roku, wyjazd tam, organizowaliśmy wszystko po kolei, od biletów po e, bilety na pociąg e, oraz e, całą rejestrację hotelową. I chcieliśmy poinformować, oczywiście film na e, kanale Maćka także będzie, też z informacjami. E, Będą pojawiać się także filmy w trakcie e, tego, jak będziemy na Pyrkonie. Różne relacje, różne filmy z hotelu, e, totalne głupoty nawet, więc wszystko także będzie na YouTubie, e, na kanale oraz na fanpage'u. E, Więc o co chodzi? Będziemy razem z Maćkiem przez wszystkie trzy dni, nawet wcześniej, dzień wcześniej, będziemy na Pyrkonie. E, Jeśli nie wiecie, co to Pyrkon, to po prostu e, wejdźcie sobie w link, który będzie w opisie e, o targach poznańskich e, fantastyki. E, I oczywiście możecie sobie tam przeczytać e, ceny biletów, także oczywiście bilety, jeśli ktoś się z Was martwi o bilety, e, jedzie tam pierwszy raz, e, bilety można kupić na miejscu. E, Za grosze, jeden, na jeden dzień, dwa dni lub trzy dni, wszystko można spokojnie kupić. Em, Oczywiście jeszcze chciałem poinformować, że jeśli zobaczycie nas, możecie śmiało podchodzić po autografy, po do, do, narobienie zdjęcia e, i tak dalej, i tak dalej. My nie gryziemy, można z nami normalnie porozmawiać, e, po to także tam jedziemy, żeby mm, porozmawiać z widzami. E, Pyrkon jest dwudziestego czwartego, my będziemy dwudziestego trzeciego, tam jak mówiłem. E, I jeśli ktoś będzie w okolicy Poznania, może tam śmiało wpaść, tak samo zapraszam Poznańczyków. E, Wszystkich bardzo e, chętnie przyjmę, dam autograf, e, zdjęcie, po- tak, także można pogadać. E, My będziemy tam w godzinach od dwunastej gdzieś tak chyba do szesnastej, siedemnastej, osiemnastej, tam mniej więcej tak e, ustalili orga- organizatorzy jak zawsze. E, Będziemy na różnych panelach, ja będę pewnie na panelach The Walking Dead, y, Maciek będzie na panelach jeszcze innych, ale mniej więcej będziemy się trzymać razem we wszystkie trzy dni. E, Będzie można spotkać też na zewnątrz, tam hal, bo często będziemy tam też chodzić. E, No różnie, naprawdę zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, bo mm, dobra zabawa będzie naprawdę przez trzy dni. E, I piszcie, co myślicie o tym wyjeździe, czy e, chcecie filmiki może z wyjazdu różne fajne z Maćkiem, bo jak wiecie, ja mieszkam w Warszawie, a Maciek prawie po drugiej stronie Polski, więc rzadko się widujemy, więc nagramy kupę materiału naprawdę z kamer, e, różnych śmiesznych filmów, challenge'y i tak dalej, jak da radę oczywiście, więc e, zapraszam wszystkich na Pyrkon, e, piszcie, co myślicie i czy będziecie.